Co tam sobie oglądasz? Motel Paradise. A co oni mają na tych bidonach napisane? Swoje imiona, żeby nie zapomnieli. Aha, nie osądzaj, babcia. Oni śpią baba z chłopem? No tak, ale się wymieniają. Niektórzy nawet codziennie. Aha, a po co? No jak się nie chce z kimś być, to się idzie do kogoś innego. To jakby taki motel Paradise u was w klatce zrobić, to jutro ojciec spałby z Wścibakową, a pojutrze z tą Kryśką z podczwórki, co ma 16 kotów. Babcia, to jest na rajskiej wyspie, a nie u nas w klatce. No, no, a czemu ona beczy? No bo ona chce być z tym, a jest z tamtym, a on chce być z tą czarną, no i ona odpadnie, jak nikt nowy nie wejdzie. Gdzie wejdzie nowy? No nowy uczestnik wchodzi i ona wtedy o niego walczy, ubiera się ładnie, maluje i w ogóle się stara. Zapamiętać jego imię? No, na przykład, bo imię jest mega ważne. No już cześć, babcia. No, jak nie zapamięta, to sobie z bidonu przeczyta, bo on w ręku z tym bidonem wejdzie. No. Ja to, żeby dziadkowi zaimponować, to krowę wydoiłam, ciągnikiem się przejechałam i na taką ryszardę poszłam ze sztachetą na dożynkach. A wyżej skakałam płoty niż owczarek niemiecki sąsiada. O, tam też są konkurencje, tylko ze sztachetą to nie można. O, i pakuje walizki. Nie, do singlówki idzie, bo dzisiaj nikt jej nie chciał, ale w następnym odcinku ten, co się całował z tą blondynką, się w niej zakocha i będą tworzyć relację romantyczną. Widziałam na zapowiedziach. W kościele? Na TikToku, ale i tak już wyszło, że nie są razem po programie. A czemu? No bo on ogłosił, że jest gejem. To tak jak u nas na wsi, tylko kiedyś nie mówili gej, tylko stary kawaler.